Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj wam pokażę top 3 altcoiny, które mogą niedługo eksplodować. Zostawcie już teraz łapkę w górę, subskrypcję kanału i zachęcam do dołączenia do naszej grupy na Telegramie.
Cześć, witam.
Wystarczy napisać do mnie na Instagramie, wtedy wam wyślę cennik. Koszt jest malutki, symboliczny, a na grupie są mega ciekawostki na temat kryptowalut, dużo jest sygnałów, więc wejdźcie na Instagrama, napiszcie mi wiadomość, że chcecie dołączyć, tu możecie zobaczyć nasze efekty, naprawdę są bardzo pokaźne, więc piszcie, piszcie i nie przedłużając, zostawcie już łapkę w górę, suba i jeszcze tylko dodam, że mamy konkurs na 200 zł, zobaczcie mój ostatni film, tam jest właśnie dwa razy po 100 zł w dowolnej kryptowalucie, zobaczcie ten film, wystarczy zostawić tylko komentarz, łapkę w górę, suba i bierzecie udział w konkursie. Dobra, przechodzimy już do tych kryptowalut, lecimy! Dobrze, a więc pierwszą kryptowalutą będzie Origin Protocol. Jest to OGN w skrócie i już wam mówię, co to jest, z czym to się je. Oczywiście jest to moneta Origin Protocol. Celem tego projektu jest zakłócenie gospodarki współdzielenia. I tutaj właśnie można powiedzieć, że wizją Origin Protocol jest stworzenie rozproszonych systemów, w których użytkownicy mogą promować swoje produkty. Protokół koncentruje się na wolnym handlu wszystkimi towarami i usługami po ich rzeczywistych cenach rynkowych bez ingerencji osób trzecich oczywiście. Co warto tutaj wspomnieć o tej kryptowalucie, że Paris Hilton ogłosiła w czerwcu, że zainwestowała w Origin. I właśnie to zwiększyło do ekspozycji medialnej w kolejnych tygodniach właśnie tej kryptowaluty. Więc zobaczcie, jak to teraz się prezentuje. Kryptowaluta niedawno właśnie przekroczyła obszar oporu, przebiła właśnie ten obszar oporu, który wynosił 1,20 dolara. Więc teraz możemy spodziewać się, że najbliższy obszar oporu będzie znajdował się na poziomie 1,92 dolara, więc czekamy, czekamy i lecimy dalej. Ok, kolejną kryptowalutą jest Enjin Coin, w skrócie NGA. Jest to projekt firmy, oczywiście, jest projektem oczywiście Enjin, firmy, która zapewnia ekosystem połączonych opartych na blockchainie produktów gamingowych. Flagową ofertą Enjina jest Enjin Network, platforma do gier społecznościowych, dzięki której użytkownicy mogą stworzyć strony internetowe i klany, czatować, a także prowadzić sklepy z wirtualnymi przedmiotami. Więc naprawdę tutaj jest tu branża gamingowa i Enjin pozwala twórcom gier na tokenizację przedmiotów w grach na blockchainie Ethereum. No i właśnie teraz, gdy Enjin ma pewne zastosowanie w świecie cyfrowym i rzeczywistym, można oczekiwać właśnie, że wartość Enjin Coina w najbliższym czasie również pójdzie w górę i się zwiększy. Zobaczmy tutaj wykres, tak się prezentuje.
No i co, więc Enjin Coin już został omówiony, kolejny altcoinik teraz leci. Ostatnim altcoinem jest Cocos. Jest to silnik gier open source dla natychmiastowych gier z milionem deweloperów na całym świecie. Cocos rozszerza swoje spektrum produktów na blockchain, budując platformę deweloperską Cocos Blockchain Expedition. Warto wspomnieć, że Cocos porusza się w górę od 14 lipca, czyli czasu wybicia zapadającej linii oporu. Właśnie do tej pory ten tutaj Cocos był, <laughs> do tej pory Kokos, że tak można powiedzieć tak śmiesznie Kokos, ale tak to się nazywa ta kryptowaluta. I do tej pory właśnie trzykrotnie był odrzucany przez obszar 0,90 dolara, więc jeśli przełamiemy te 0,90 dolarów, kryptowaluta może wzrosnąć do 1,35 dolara, czyli prawie o 100%. No więc zobaczymy, czy tutaj się coś wydarzy, zobaczymy, czy tutaj przełamiemy opór i co, kibicujemy tej kryptowalucie. A więc ja dziękuję Wam za ten film. Zostawcie teraz łapeczkę w górę i subika. I pokazałem Wam dzisiaj fajne trzy altcoiny, takie moje propozycje. I od razu mówię, że to jest moja subiektywna opinia, proszę się nią nie sugerować w wyborze kryptowalut, po prostu wszystko robicie na własną odpowiedzialność. To moja subiektywna opinia, jeszcze raz powtórzę, i po prostu każdy działa na swoją rękę. Ja tylko Wam powiedziałem, czym są te kryptowaluty i po prostu przedstawiłem swoją opinię, więc zostawcie łapeczkę w górę, subika i jeszcze powiem, że jeżeli jeszcze nie macie swoich kryptowalut, możecie je kupić z linku w opisie, pierwsza linijka opisu, rejestracja giełda Binance, zarejestrujcie się z tego linku, ponieważ jest to najlepsza giełda do kryptowalut i po prostu wystarczy się zalogować z mojego ID polecającego, to wtedy będę miał jakieś prowizje, więc możecie po prostu wbić i się zarejestrować. Dziękuję wszystkim serdecznie, trzymajcie się, cześć!